Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na haul, ale to nie będzie taki zwykły haul, będzie to haul kosmetyczny. Mam wrażenie, że dawno takiego filmu tutaj nie było. Pokażę Wam moje zamówienie z ezebra.pl. Jeżeli lubicie tego typu filmy i unboxingi, to zapraszam. Zaczynamy. Otworzyłam już to pudełko, żeby Wam nie szeleścić. Aha, ale okazuje się, że wszystko tutaj jest bardzo dobrze zapakowane, więc myślę, że od tego zacznę. Pokażę Wam wszystkie produkty po kolei. I tutaj nawet dostałam ekstrasy, jakieś prezenty. Proszę bardzo, Eveline, krem z aloesem, nawilżająco regenerujący oraz Royal Snail. Udało mi się rozpieczętować większość rzeczy. Wszystko jest bardzo dobrze zapakowane, bardzo dokładnie. Przesyłka przychodzi błyskawicznie, więc nie musicie się tym absolutnie przejmować. Zostawiam Wam linka pod spodem. Nie wiem, czy mieliście kiedyś okazję robić zakupy w drogerii internetowej ezebra.pl. Ja tam przepadłam. Spędziłam ponad godzinę buszując po tych wszystkich sekcjach. Jest tam tak szeroka gama produktów. Makijaż, kolorówka, pielęgnacja, mnóstwo kosmetyków do twarzy, do ciała, produkty do włosów, akcesoria do włosów, do paznokci, lakiery do paznokci przeróżne, czy hybrydowe, czy zwykłe, perfumy w też bardzo dobrych cenach, produkty do domu, jest szeroka lista bestsellerów, więc też tam sobie można podpatrzeć dużo rzeczy, produktów, które się dziewczynom sprawdzają i po które wracają, więc jest tego naprawdę bardzo dużo. Do wyboru, do koloru każdy znajdzie coś dla siebie. Więc możecie wejść i zobaczyć. Ja też tam znalazłam dużo rzeczy, które chciałam spróbować, na które się czaiłam już od dłuższego czasu. Obecnie tam są jakieś promocje, więc też możecie sobie zerknąć i coś taniej wyhaczyć, coś taniej sobie kupić. Pierwsza rzecz to Beauty Blendery Mini. Wzięłam sobie takie małe gąbeczki, ponieważ z tych gąbeczek codziennie korzystam, za każdym razem przynajmniej kiedy robię makijaż. I to jest takie moje główne narzędzie do nakładania podkładu. No i nie tylko oczywiście, bo bronzera. Pomyślałam sobie, że spróbuję tych mniejszych, ponieważ jest ich tutaj więcej. Jak możecie zauważyć, one są pięknie wyeksponowane w tym opakowaniu. Są w różnych kolorach. Łatwiej też zawsze je tam odróżnić. Po każdym oczywiście użyciu myję je, więc będę miała na zmianę. Były w bardzo dobrej cenie, no i jest ich więcej. Kolejna rzecz to olejek myjąco uzupełniający lipidy z La Roche-Posay. Jest to taki olejek, który mogą używać dorośli, dzieci, nawet niemowlęta. Jest to olejek, który świetnie się sprawdza do mycia naszej twarzy, do naszego ciała, szczególnie do suchej skóry. Nie podrażnia, nie uczula, nie wysusza. W ezebra.pl był w bardzo dobrej cenie. Jest z pompką, więc to też zawsze duży plus. Tego produktu wychodzi trochę mniej, jest wtedy bardziej ekonomicznie. No i też świetnie się sprawdza pod prysznicem, bo spokojnie, tak jak mówię, można to myć całą twarz i mogą tego używać również dzieci, więc na tym mi zależało. A drugi produkt z La Roche-Posay to jest Lipikar. Na pewno znacie te produkty, one są dość popularne, tak? I to też takie, można powiedzieć, trochę bestsellery. Natomiast nie wszędzie są w dobrych cenach, więc warto jest szukać i trafić.
Na jakąś okazję. To taki balsam regenerujący o potrójnym działaniu do skóry suchej, bardzo suchej też również mogą używać tego balsamu dzieci, dorośli, niemowlęta, z wodą termalną z La Roche-Posay i także z pompką, więc znowu duże ułatwienie, szczególnie podczas miesięcy jesienno-zimowych. Ja też właśnie tych produktów używam dla dzieci. Są też mniejsze opakowania, ale myślę, że warto kupić większe, ponieważ one są naprawdę godne polecenia, nic się absolutnie po nich nie dzieje, jest tylko lepiej, można powiedzieć. I w ogóle ta sekcja na ezebra.pl La Roche-Posay jest ogromna. Tam sobie wejdziecie, nawet wpiszecie w wyszukiwarce La Roche-Posay, to pokaże się Wam mnóstwo od szamponów, poprzez jakieś dezodoranty, czy właśnie balsamy, płyny do demakijażu. No jeżeli lubicie tą markę, to warto jest sobie też tam poszukać. Kolejna rzecz to już chyba kultowy żel aloesowy z Holika Holika. Zresztą, jeżeli dobrze pamiętam, on jest tam w tej sekcji bestsellery. Jest to idealny żel generalnie do wszystkiego, jak to mawiał mój dziadek, ponieważ ja go używam czy na jakieś podrażnienia skórne, czy na przykład po ukąszeniu komarów jest świetny, czy w ogóle tak do twarzy. Bardzo szybko się wchłania, do rąk, czy do twarzy, no do wszystkiego, do całego ciała. Oprócz tego opakowanie jest bardzo fajnie tutaj zaprojektowane, wszystko wychodzi. Ja używam go tak samo na skórze moich dzieci, nic się tam nie dzieje. Można go dodać do jakiegoś kremu, czy nawet podkładu. Moja koleżanka dodaje go zawsze do podkładu, odkąd pamiętam. Są różne te żele aloesowe, ale ja uważam, że Holika Holika jest najlepszy i na stronie ezebra jest rzeczywiście ekstra cena. Moje ulubione szczotki Tangle Teezer. Jak wiecie, ja te szczotki uwielbiam. Moje dzieci tylko chcą stosować te szczotki, bo to są jedyne szczotki, które ich nie ciągną. Można czesać włosy czy na mokro, czy na sucho i naprawdę to jest sama przyjemność. Szczotek też jest mnóstwo, mnóstwo kolorów. Są w promocyjnych cenach, są te mini szczotki, większe, nie tylko Tangle Teezer, są też innych firm oczywiście, dużo produktów do włosów, dużo akcesoriów, także możecie sobie tam wszystko zobaczyć. Ja akurat zdecydowałam się na ten kolor i muszę Wam powiedzieć, że nie mają sobie równych te szczotki. Absolutnie nie mają, też dobra cena, ponieważ w innych drogeriach, no te ceny są różne, wahają się mniej więcej tak, no powiedziałabym 60 zł, ona kosztowała coś około 40 zł, więc myślę, że warto jest tam zerknąć. Produkt, który bardzo chciałam spróbować i uwierzcie lub nie, ale nigdy w życiu nie miałam maski z Kerastase. <laughs> Może jestem jakaś taka nie do przodu, ale jest to super popularna marka do włosów. Najczęściej kupowałam sobie maskę Macadamia Natural Oil, która jest super, pięknie włosy pachną, nie obciąża ich i tak dalej. Chciałam spróbować tej, ponieważ to jest maska, która przywraca jakość włókna włosów do spłukiwania. Nakładamy ją na chwilę. Ja najczęściej jak sobie robię takie terapie na włosy, to nakładam sobie tą maskę powiedzmy od połowy, ponieważ moje włosy są rozjaśnione, więc są wysuszone.
I wkładam czepek, obwijam go ręcznikiem i wtedy mam takie spa. Moje włosy są wtedy takie mięciutkie, wygładzone, nawilżone przede wszystkim. Są różne rodzaje tych masek i w ogóle tych produktów Kerastase na ezebra.pl jest mnóstwo tak samo. To są szampony, maski, odżywki i nie tylko. Różne kolory do włosów blond, do włosów przesuszonych, do włosów zniszczonych, do włosów normalnych, no i tak dalej. Nawilżająca, kojąca i ona wygląda tak pięknie. Już czuję ten zapach. Już go czuję, a ja, jak wiecie, zwracam szczególną uwagę na zapach, one są bardzo ważne. Pachnie jak z luksusowego salonu fryzjerskiego i w ogóle ta konsystencja, zobaczcie, jest taka zbita, gęsta, bardzo bogata, więc też nie trzeba tych masek nakładać dużo. Najważniejsze jest to, żeby umyć włosy i bardzo dobrze wycisnąć je i dopiero wtedy nakładać. Ona wtedy bardzo fajnie wnika w łuski włosa, zamyka je, no i robi całą robotę, tak, nawilża i tak dalej. Więc pachnie jak 2 miliony dolarów. Mam nadzieję, że moje włosy będą wyglądały jak z reklamy, jak ją użyję. Ale dajcie koniecznie znać, bo tak jak mówię, ja ich nie używałam i wszem i wobec dookoła zawsze słyszę o tych maskach, że dziewczyny właśnie kupują sobie Kerastase czy szampony Kerastase, jak również szampony Matrixa. Ja ostatnio miałam szampon Matrixa i rzeczywiście świetnie się sprawdzał. A jeżeli chodzi o Kerastase, no to tak jak mówię, jest to moje pierwsze doświadczenie, więc się okaże. Kolejna rzecz to jest coś, co chciałam od bardzo, bardzo dawna spróbować. Jak wiecie, ja uwielbiam te plastry z Joanny do depilacji, górną wargę czy do brwi i tak dalej, chodzę na brwi. Natomiast no jak nie zawsze mam czas, to staram się tam jakoś sama kombinować. I zawsze chciałam coś takiego mieć. <laughs> I pomyślałam, że to będzie idealna sprawa, żeby właśnie zrezygnować z tych plasterków, ponieważ rzeczywiście non stop tylko kupuję te plasterki. One są zawsze w mojej szufladzie, mam zawsze jakiś tam zapas, ale pomyślałam, czemu by nie spróbować czegoś nowego. I tutaj mamy taki podgrzewacz do wosku. Tych wosków wzięłam trochę więcej, bo była bardzo fajna promocja, więc jak widzicie, mam ich tutaj dość sporo, więc na razie nie rozpakowuję. Rozpakowałam jeden, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. I tutaj są plasterki. Te plasterki spokojnie można sobie pociąć. Muszę przeczytać instrukcję, ale kiedy lampka nam przestaje migać, to wyłączamy i to jest gotowe. Oczywiście trzeba uważać, ponieważ nie można sobie spalić skóry, dziewczyny, to jest bardzo ważne i później oczywiście trzeba użyć odpowiedniego olejku, niwelować to podrażnienie. Można też użyć na przykład tej Holika Holika. Mamy wkład, mamy wosk, No i będziemy działać. Jeżeli Wy macie taki przyrząd, to też dajcie koniecznie znać, warto czy nie. Ja chciałam tego spróbować. Tak jak mówię, były też takie woski, powiedziałabym, do salonów. Też się nad tym zastanawiałam, ale może następnym razem zobaczymy. Można wycisnąć patyczkiem sobie później coś nałożyć. Jestem ciekawa i Wam będę zdawała relację. Mam trochę tych wosków, także zapas jest. Ale wzięłam tak dużo tych wosków tylko dlatego, że była, tak jak mówię, promocja. Również sobie tutaj zamówiłam rzęsy. Ja rzadko używam sztucznych rzęs. Mam jakieś sztuczne rzęsy, ale to są rzęsy, wiecie co, na pasku. I chciałam spróbować rzęs w kępkach i zastanawiałam się, jakie wziąć. Tam jest naprawdę dużo tych rzęs i na pasku, i kleje, i kępki, i więcej, i mniej. Także musicie zerknąć. Kosztowało mniej więcej tak coś około 7 zł. 9 mm, a to jest 9, 10 i 11. No i zobaczmy. No, bardzo ładnie. Ładnie, delikatnie, można sobie punktowo to poprzyklejać, bo ja też nie lubię takiego efektu zbyt teatralnego, zbyt sztucznego, więc powiedzmy dwie kępki na końcówki i od razu oko jest bardziej podkreślone. Spodziewajcie się jakichś tutoriali, bo wiem, że prosicie mnie o taki makijaż, ale skończyła mi się bateria, widocznie za dużo tutaj już Wam mówię, a wiem, że są dziewczyny, które kochają filmy o kosmetykach, ja również. To jest bardzo fajna sprawa, nie wiem, czy znacie, Blackhead X Pore Strip. Jest to taka maska, którą nakładamy na newralgiczne miejsca, gdzie mamy zaskórniki, czyli typu nos, tutaj broda. Ona zastyga i odrywamy. I ona nam oczyszcza pory. Nie powiedziałabym, że to jest jakieś tam super mistrzostwo świata, bo wszystkich nie zerwie, tak? Ale od czasu do czasu, ja nie mówię też za często, raz na 3 miesiące kosztuje coś około złotówki. No i ostatnie rzeczy, pilniczek, ponieważ ja sobie robię, jak wiecie, hybrydy. Sama jeden, który mam, już mi się zużył, mocno zużył. On był też w dobrej cenie. No i tak sobie pomyślałam, że akurat do tego zamówienia to wezmę. Kolejna rzecz to jeszcze jeden Beauty Blender. Też mniejszy, bo ja miałam wcześniej większe te Beauty Blendery. A teraz sobie pomyślałam, że w sumie nie ma takiej potrzeby, żebym miała aż tak duży. No i tak jak mówię, ja z nich korzystam. Korzystam z nich często. Gumki w świetnej cenie. Wiem, powtarzam się, mówię to po raz 287, ale też akcesorii do włosów, tak jak mówię, jest dość sporo i to są gumki, jak możecie zauważyć, bezszwowe, one się tak nazywają. Czarne, zwykłe. Wiecie, co oni tam jeszcze mają fajnego? Scrunchy, nie wiem, czy lubicie, ale rzeczywiście jest atrakcyjna ta cena. Gumki, niby jak gumki, ja takie gumki bezszwowe lubię. No i zawsze miałam beżowe, ale teraz sobie pomyślałam, że fajnie jak widać taką gumkę czarną, no klasyka, wiecie, że ja czarny kocham, więc mam teraz i gumki, Chyba że mi ktoś się zabierze, czytaj moje córki. I szczotkę. Szczotki normalnie myję. Nakładam szampon, jakiś tam delikatny dla dzieci, albo jaki mam pod ręką po prostu. Biorę drugą szczotkę i czyszczę. Mniej więcej raz w tygodniu, bo ja mam akurat na tym punkcie obsesję. I też chciałam wziąć jasną. Też bardzo dobrze widać na tej szczotce, czy jest brudna, więc na tym mi zależało, żeby taki kolor, a nie inny. Ostatnia rzecz może Wam się wydać naprawdę dziwna, ale ja bardzo chciałam to mieć. Czy zgadniecie, co to takiego? Jest to przybor do higienicznego usuwania zaskórników. Ja, jak widzę zaskórnika, to nie mogę przejść obok niego obojętnie. Muszę coś z tym zrobić. Na końcu ma igiełkę, ta końcówka pozwala nam dotrzeć do trudno dostępnych miejsc typu w okolicach nosa. Próbuję i dam Wam znać. Bardzo się na to cieszę. <laughs> Nawet sobie nie wyobrażacie, jak bardzo. I tych produktów tam jest dość sporo. Różnych dziedzin właśnie, takich niespotykanych gadżetów, które przykuły moją uwagę. I to jest też zupełnie niedroga historia, więc możecie sobie ją zobaczyć, ale bardzo, bardzo się cieszę. Też w sumie chciałam do paznokci wziąć jakieś przybory i produkty, ale to może następnym razem. Kochani, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że się Wam do czegoś przydał. Koniecznie dajcie znać, czy miałyście któryś z tych produktów, co zamawiacie najczęściej, czy coś polecacie, bo zawsze chętnie przyjmuję wszystkie Wasze rady. Trzymajcie się ciepło, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i komentarze i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!